Cześć, siemaneczko, z tej strony janik-wolf dwa, a dzisiaj zagramy sobie właśnie w Minecrafta. W dzisiejszym odcinku idziemy na wyprawę. Jak widzicie, mam już tutaj piękny secik. Wszystko, co trzeba na wyprawę wziąć. Idealnie. Proszę bardzo, tutaj mamy naszego pieska. Dobra, idziemy. Ale za chwilkę, bo akurat jest noc. A tak jeszcze a propos poprzedniego odcinka, to piszcie znowu, znowu piszcie w komentarzach, co chcecie zobaczyć potem. Czy chcecie zobaczyć, nie wiem, Geometry Dash, Cat Goes Fishing, da, czy dalej Minecrafta. Nie wiem, piszcie w komentarzach. Dobra, a więc możemy, może na, na razie pójdziemy tam. Nie wiem, co tam będziemy. Ostatnio nawet udało mi się wioskę znaleźć. Albo czekajcie, tam, tam będzie lepiej. Ostatnio udało nam się z wioskę z-, mi wioskę znaleźć, więc myślę, że będzie ciekawie. Oczywiście zachęcam... O kurczę, Creeper w stajni. Oczywiście zachęcam was do subskrybowania e, mojego kanału i innych. Bardzo bym się ucieszył z nowych subskrypcji. No, mam nadzieję, że wam się odcinek dzisiejszy spodoba. Czekajcie chwilkę. Dobra. No, mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba i że znajdziemy coś ciekawego. Właśnie. Chyba, chyba, chyba już nie będę nagrywał Age of Civilization, bo myślę, że po prostu ta gra jest nudna. Przynajmniej ja tak myślę, że jest nudna i że nie że, że się wam nie podoba po prostu. Nie wiem, napiszcie w komentarzach coś, jakie gry po prostu chcecie zobaczyć. Tam Tomek pisał, znaczy ten Tomcio dwadzieścia X D pisał, że, że Minecrafta, a nikt inny nie pisał, to no to widzicie dzisiaj Minecrafta. No ten filmik będzie trwał piętnaście minut około. No w sumie ostatni filmik też miał tak, mm, tak długo, tak tyle trwać, ale jakoś nie, wypal-, nie wypaliło. Dobra, jesteśmy na jakiejś górze, trochę śniegu. No, logika Minecrafta. Śnieg i zimno, a tutaj mak. Pięknie. Dobra. Idziemy na dół, na dół. Parkurowiec normalnie. <laughs> <coughs> Jakby co, jakby coś, to ja będę trochę kaszlał, bo ten, bo trochę chory jestem. Ale mam nadzieję, że to nie będzie aż tak przeszkadzać. Dobra. Co my tu mamy? Mhm. Na razie tak jakby nic ciekawego. Nic, a nic. Może zobaczymy ten, czy na tej górze będzie coś. Uhuhu, równina. No, konie, konie. Ciekawe, czy osy też będą. No, nieźle, fajnie. Równina, może jakaś wioska będzie. Kto wie. Proszę bardzo, słoneczniki. A wezmę parę. Co tam? Mam miejsca dużo. Dobra, co my tu mamy? Konie dalej, drzewa. Mm. Same nudy. Co to jest? Jakaś taka ściana. A ja tutaj jeszcze się nie chcę wczytać. Czekajcie. Plains. Hmm. Dobra. O, proszę bardzo. Mamy osła tutaj. Takiego fa... Nie! Nie! Nie, czekaj, nie! Nie! Czekajcie. Mm. E, czekajcie. Kon-, Control Alt A. Nie, nie. Ale nie gadajcie, że to jest mesa. Nie gadajcie, że to mesa jest. I nie, ja, ja ciebie, ej, mesa. A, e, e, ale dużo jej nie ma. Ale normalnie mesa, widzicie to? To, to jest kawałek mesy. Taki dosyć dziwny. Ja ciebie, co my tu mamy? Otwardzona glina, ja ciebie. E, nie, aż sobie zrobię screena. Ja ciebie. Normalnie mesa. Jeszcze sobie koordynaty. Mesa, ja ciebie. Jeszcze nigdy na mesie nie byłem, nigdy. E. No ale duża ta mesa to nie jest. Mm. No, trochę zawiedziony jestem. Mm. Bo taki kawałek tylko tej mesy jest. Ale ja ciebie mesa. Kurczę, ale bardzo dziwny ten teren. Pewnie błąd generatora czy coś w tym stylu. Ja ciebie.
Ale tego mamy. Ja... Dobra, rozejrzyjmy się jeszcze. Nie, to będzie taki kawałek tylko. No ale na biomach to jest mesa. Kurczę, ale dziwne, że taki kawałek tylko. Tam mamy pustynię zwykłą. Hmm. Ale fajnie, normalnie będziemy mieli, kurczę, ten. Co my tu mamy? Glinę mamy, fajnie, fajnie. Piasek jeszcze mamy. Mogę sobie łopatę zrobić. No, czerwony piasek, świetnie. Dobra, to idziemy może jeszcze... A, już nie mam ten. <coughs> Ja ciebie, ale gardło mnie boli. Dobra, idziemy może tam. Ale kurczę, świetnie, że tą mesę znalazłem. Tylko szkoda, że taka mała. Ech. Ctrl A, Ctrl Shift A. No, e. Mm. A, dobra. Mhm. Dobra, tutaj chyba będzie taka mała pustynia, ale tam jest jeszcze, tam jeszcze jest jedna. Tak, to będzie taka mała. Ale ta mesa to mnie zaskoczyła normalnie. Jeszcze nigdy w życiu mesy nie znalazłem. Fajnie by było, jakbyśmy jeszcze biom grzybowy znaleźli. No nieźle, nieźle. Ja ciebie normalnie. Niesamowite. Dobra, ja, ja kurczę lepiej nie gadam, tylko gram. Bo się zagadałem trochę. Dobra. O, siema osły. Mm, no nie chcą się czanki wczytać. Ale mam nadzieję, że już tak nie będzie ścinać jak ostatnio. No proszę, bardzo fajnie. No pięknie. Dobra, pójdźmy w, pójdźmy w tamtą stronę. Mm. No, duża to ta pust... Ja ciebie, ale się... No co to jest? Dobra, niech to się załaduje wszystko. Dobra. To pójdziemy w tamtą stronę. Ale normalnie mesę znaleźliśmy czadowo. Dobra, tam już chyba jest morze. To pójdźmy tam. Dobra. Tam są te konie.
<clears throat> No wyjątkowo ta pustynia duża nie jest. Dobra, niech to się wczyta. Dobra. Tam. No, no, no. Nieźle, nieźle. Hmm, chyba już tu byliśmy kiedyś. Hmm. I ocean. Tam może coś jest jeszcze. No, ale nieźle, nieźle na razie. Jeszcze brakuje... Możemy jeszcze leśny dwór znaleźć, albo coś w tym stylu. Albo świątynię jeszcze pustynną. Łohoho. To by było. Dobra, tam też już chyba morze jest. Tam już jest koniec pustyni. Ja ciebie. Hmm. O, sawanna. Ja, o, ja ciebie, ale bym wpadł. A właśnie jeszcze shulker boxa w-, w-, wziąłem na wszelki wypadek. Parkour. Wow. Dobra, już się robi ciemno w ten. Trzeba było się przespać. No jeszcze nie można, ale to przynajmniej teraz mi się czanki wyrenderują. A był jakiś ten, jakiś ciąg klawiszy na ten Control Alt A, Alt A, e, mm, Shift Alt A, nie. A nie wiem. Idźmy spać lepiej. Co to było? Aha. Fajnie. Dobra, idziemy dalej. Co, co, co to było? Haker mi się włamuje pewnie. Dobra, chodźmy tam. W sumie już to ten odcinek trwa piętnaście minut. Ale to chyba będzie taki krótszy. Dobra, niedługo będziemy kończyć.
Hm. Ło. Dobra. Noż. Najgorsze jest to, że to się nie chce wczytać. No ale fajna góra ogólnie. A tam co jest? Ło, ale góry. U. No dobra, ale wczytaj się. Dobra. Co to jest za ziemia? To chyba ta twarda, no. Coarse dirt. No to będzie ta, ta druga, ta twarda. <clears throat> Dobra, idźmy tym wąwozem. I nigdzie nie dojdziemy. Dobra. Osiema owce. Dobra. Normalnie wspinaczka jak na ten, jak na rysy. Dobra, mamy Everesta. Parkour. Wow. Następny odcinek z Minecrafta ten może być albo z tej wyprawy, albo na jakimś serwerze, jak chcecie. Bo ja ten, bo ja bym mógł, no nie wiem, na przykład w Bedwarsy zagrać albo w Master Builders. Nie wiem, obojętnie. Dobra, e, e, co? Obym nie spadł. Czekajcie. Nie, nie spadnę. Ale przezorny zawsze ubezpieczony. Ale ścięło? Dobra. Tam chyba będzie ocean. Nie, pustynia. Ale na tą pustynię wejdziemy już w następnym odcinku. Zapraszam do subskrybowania kanału mojego, jak i moich kolegów. I, za, i, ten, i zapraszam do oglądania filmów i lajkowania. No i tym sposobem się z wami żegnam. No, cześć.